أشهد أن لا إله إلا الله.
Drodzy Państwo, dziś postaram się wyjaśnić, czym jest pięć filarów islamu i dlaczego są tak ważne w życiu każdego muzułmanina. Ale zanim zacznę, zanim wejdę głębiej w ten temat, myślę, że warto zaznaczyć, że sam islam to jest nie tylko wiara sama w sobie, tylko pewien styl życia, który jest oparty właśnie na tych pięciu filarach, na tych fundamentach, które są jakby podstawą duchowego i praktycznego życia każdego muzułmanina. Pięć filarów islamu to fundament naszej relacji z Bogiem i podstawa naszej codzienności po prostu. Zatem wejdźmy głębiej w ten temat, zaczynamy. Szahada, czyli wyznanie wiary. Pierwszym i najważniejszym filarem islamu jest szahada, czyli wyznanie wiary, które w polskim tłumaczeniu brzmi:
Nie ma Boga prócz Allaha, a Muhammad jest jego wysłannikiem.
Pierwsza część oznacza, że jedynie Bóg zasługuje na cześć i uwielbienie oraz że nie ma On partnera ani żadnego syna. Szahada to nie tylko słowa oczywiście, to jest zobowiązanie do życia zgodnie z islamem, zobowiązanie do posłuszeństwa Bogu i podążania za naukami proroka Muhammeda. Pokój z nim. Salah, czyli modlitwa. Każdy muzułmanin ma obowiązek odprawiać pięć codziennych modlitw. Fajr przed wschodem słońca, Dhuhr południowa modlitwa, Asr popołudniowa, Maghrib po zachodzie słońca i Isza, to jest nocna modlitwa. Prorok Muhammad, pokój z nim, powiedział:
Najważniejszym obowiązkiem po szahadzie jest modlitwa.
Muzułmanie modlą się zwróceni w stronę Mekki. Wierzymy, że Kaaba, czyli ten kwadratowy budynek, czarny budynek, jest pierwszym miejscem kultu Boga, które według tradycji zostało zbudowane przez Adama, a później odbudowane przez Abrahama i jego syna Ismaila. Modlitwa łączy nas z Bogiem, oczyszcza duszę i przypomina o Jego obecności w naszym życiu. Jest to także pewne kształtowanie naszej dyscypliny i rutyny, która pomaga w organizowaniu każdego dnia. Jałmużna zakat. Islam kładzie duży nacisk na pomoc potrzebującym. Zakat to obowiązkowa jałmużna wynosząca dwa i pół procent majątku rocznie, dotyczącego głównie oszczędności i kapitału. Procent ten przekazuje się biednym, sierotom i innym potrzebującym. Koran mówi:
I odprawiajcie modlitwę, dawajcie zakat i kłaniajcie się z tymi, którzy się kłaniają. Lecz prawdziwie pobożny jest i ten, kto rozdaje majątek, mimo umiłowania go, bliskim krewnym, sierotom i biedakom, podróżnemu i żebrzącym.
Co ważne, zakat nie jest opcją. To jest obowiązek, który pomaga społeczności i oczyszcza majątek. Jest to podobne trochę do przycinania roślin, które powoduje wzrost rośliny. Szczere przycinanie naszego majątku w charytatywnym celu również powoduje wzrost, także duchowy.
Oczywiście zakat nie obowiązuje osób, które po prostu nie mają swojego majątku, które są biedne, które są jakby beneficjentami tego zakatu. Post w Ramadanie. Każdy dorosły muzułmanin jest zobowiązany do postu w miesiącu Ramadan. Od świtu do zachodu słońca powstrzymuje się od jedzenia, picia i innych cielesnych pragnień. Allah mówi w Koranie.
O wy, którzy wierzycie! Przepisano wam post, tak jak był przepisany tym, którzy byli przed wami, abyście osiągnęli bogobojność.
Jedną z funkcji postu podczas Ramadanu jest przypomnienie nam o kruchości naszych ciał oraz o tym, iż niektórzy w naszym świecie cierpią głód i są o wiele bardziej potrzebujący. Uczy nas to także doceniania tego, co posiadamy. Post nie jest tylko fizycznym wyrzeczeniem, to czas duchowej refleksji, modlitwy i wzmacniania relacji z Bogiem. Pielgrzymka do Mekki. Ostatnim filarem islamu jest hadż, pielgrzymka do Mekki, którą każdy muzułmanin powinien odbyć przynajmniej raz w życiu, jeśli ma taką możliwość. Hadż jednoczy muzułmanów z całego świata. Wszyscy stają przed Bogiem w takich samych, prostych szatach jako równi, niezależnie od narodowości, statusu czy języka. Co ważne, w islamie nie ma czegoś takiego jak wierzący, niepraktykujący. Te pięć filarów islamu to są rzeczy, to są, to jest minimum, które trzeba wykonywać, żeby móc tym muzułmaninem być po prostu. Wyjątkiem są osoby, które są jakoś mocno chore fizycznie czy chore psychicznie. Wyjątkiem jest też pielgrzymka hadż, która nie jest obowiązkowa dla ludzi, których na przykład nie stać po prostu na tą pielgrzymkę, na tą wyprawę, bo często to jest droga rzecz zazwyczaj. Podsumowując, pięć filarów islamu to więcej niż obowiązki, to duchowy kompas, który prowadzi muzułmanina przez życie. Każdy z nich ma swoje znaczenie i cel. Shahada, wiara w jedynego Boga. Salah, codzienna więź z Bogiem. Zakat, pomoc ubogim i oczyszczenie majątku. Saum, duchowy rozwój przez post. Hadż, zjednoczenie ummy w pielgrzymce. I tyle, jeżeli chodzi o pięć filarów islamu. Jeżeli film się podobał, zasubskrybujcie kanał koniecznie, udostępniajcie ten film, jeżeli możecie. A ja żegnam się z wami. Widzimy się w kolejnych materiałach. Wszystkiego dobrego.